To już trzecia wystawa o tej tematyce, jaka trafiła do Opatowa w ostatnim czasie w ramach obchodów sto pięćdziesiątej rocznicy bitwy o miasto za sprawą Roberta Grudnia, który w ciągu ostatniego roku w całym kraju zorganizował ponad sto imprez poświęconych rocznicy antyrosyjskiego powstania. Od tygodnia można zwiedzać eksponowaną w holu opatowskiego kina wystawę Gorzka chwała powstanie tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy.
Wystawa, która no, głównie miała swoje miejsce, otwarcie w Muzeum Niepodległości w Warszawie w styczniu dwa tysiące trzynastego roku z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego. Natomiast z takiej mojej inicjatywy i historyka Jana Engelgarda właśnie muzeum zrobiliśmy trasę koncertową, taką trasę koncertową również przy okazji koncertu, ale trasę właśnie wystawy po całej Polsce. I ona odwiedza często duże miasta, małe miejscowości, trafia też do szkół, do domów kultury, jest również w kościołach. Chodziło nam o to, żeby tą wystawę właśnie szeroko pokazać. Była ona również też możliwa na jednym z dworców P K P w Polsce, gdzie chcieliśmy też, aby właśnie ludzie niezależni, prawda, od, nie wiem, od, od polityki, od instytucji, prawda, mogli przyjść na taką wystawę, zobaczyć przypadkowi ludzie, ale także którzy specjalnie. Wystawa jest o tyle unikalna, że zawiera wiele zdjęć, materiałów, które są z zasobów Muzeum Narodowego w Warszawie oraz Muzeum Wojska Polskiego.
Właścicielem kolekcji dziewiętnastowiecznych rycin eksponowanych od piątku w kawiarni Opatowskiego Ośrodka Kultury jest Krzysztof Kur.
Te wszystkie ryciny pochodzą z mojej kolekcji, z kolekcji, którą tworzę no wcale nie tak strasznie długo, bo około dziesięciu lat. W sumie w kolekcji jest prawie pięćset pięćdziesiąt drzeworytów i rycin. W różny sposób są zbierane, bo czy to antykwariaty, czy, czy aukcje internetowe od znajomych, no w różny sposób, ale w sumie przez te, przez te lata zebrało się prawie pięćset pięćdziesiąt drzeworytów. Teraz te ryciny będą udokumentowane, będzie wydane, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego wydaje album, który będzie dokumentował całą tę kolekcję. To są drzeworyty, które były publikowane w prasie zagranicznej, w, głównie w tygodnikach ilustrowanych francuskich, niemieckich, angielskich, szwedzkich. Jest również jeden tygodnik ilustrowany z Nowego Jorku, także aż tam doszły informacje o powstaniu styczniowym. Jeden z działów wystawy to są rysunki satyryczne, bo w pismach satyrycznych, szczególnie francuskich i angielskich, bardzo dużo miejsca poświęcano właśnie powstaniu styczniowemu, w humorystyczny sposób pokazując to, co rządy mocarstw zachodnich starały się dla Polski robić, dla, dla walczącej o wolność Polski.
Tak zwaną wojnę na, na noty dyplomatyczne, tak? I tutaj starano się rozwiązać tę tak zwaną sprawę polską. Zresztą coś, co nam się powtórzyło kilkadziesiąt lat później przed, przed drugą wojną światową.
Otwarciu wystawy rycin z kolekcji Krzysztofa Kura towarzyszył koncert Każdemu marzy się wolność, Marsz, Marsz Polonio z udziałem cenionej mezzosopranistki Renaty Dobosz, której akompaniował Robert Grudzień.
Jedna z najwybitniejszych solistek operowych młodego pokolenia, która występowała z najwybitniejszymi artystami w Polsce, niemal na wszystkich scenach operowych i, i filharmonicznych w Polsce. Mimo tak młodego wieku, no, ma rzeczywiście na swoim koncie bardzo dużą karierę, również płyty kompaktowe, ale przede wszystkim też występuje właśnie z wybitnymi artystami. Takim naszym wspólnym ulubionym mistrzem, który mi, mi też pomógł i Renacie Dobosz, to jest Wiesław Ochman, z którym jesteśmy związani od wielu lat. Można powiedzieć, że jesteśmy jego też takimi uczniami po prostu. No i też z mistrzem właśnie do dzisiaj wspólnie y, współpracujemy, gramy też koncerty.
Samorządowe władze Opatowa już zrobiły wiele dla zachowania pamięci o powstańcach styczniowych, a burmistrz zapowiada kolejne inicjatywy w tym zakresie.
Tragizm tego, tego powstania niejako determinuje nas do tego, żeby takie okrągłe rocznice, bo przecież trudno tak co roku świętować, chociaż pamięć tutaj powinna być wdzięczna tym ludziom, powinniśmy właśnie przypominać, powinniśmy oglądać, wracać do tych, do tych ludzi, bo przecież ci ludzie żyją dzięki naszej pamięci. Mamy pomnik pułkownika Zdzierzgowskiego na środku rynku, ale także teraz upamiętniliśmy sto pięćdziesiątą rocznicę bitwy taką tablicą pamiątkową, która jest umiejscowiona nieopodal Bramy Warszawskiej, na tym głównym skrzyżowaniu, gdzie widać właśnie nawet z samochodu da się to odczytać, a zatem niech wszyscy ci, którzy interesują się historią, którzy chcą pamiętać i mają, że tak powiem, niejako wyryte, że jednak bohaterowie żyją dzięki naszej, naszej wdzięcznej pamięci. Chcemy to, te kwestie podkreślić. Jesteśmy też przed odrestaurowaniem grobów, który jest nieopodal szpitala partyzantów Powstania Styczniowego. Zadzieje się to najprawdopodobniej w przyszłym roku, bo to będzie cały kompleks odrestaurowany. Chcę, żeby to też na, do właściwego stanu i, i powiedzmy sobie i, i otoczenia przy, przywrócić to, to miejsce, bardzo ważne miejsce dla naszej historii.